Julian Tuwim do prostego człowieka. Prawa autorskie do wiersza ma aktualnie Fundacja imienia Juliana Tuwima i Ireny Tuwim, więc niestety nie będę go czytał. Może za dwa lata i siedemdziesiąt dni, kiedy prawa już będą e, uwolnione i w domenie publicznej. Przeczytać go musicie sobie sami, natomiast wracamy teraz, przechodzimy do omówienia. Nie jestem specjalistą, ale mam internet i mam jakieś książki i opowiem o tym wierszu, bo może komuś na przykład teraz e, zależy przed lekcją, albo może na przykład ktoś w domu sobie słucha po prostu, bo lubi i chciałby czegoś się dowiedzieć. E, Co do genezy, to wiersz e, został opublikowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. E, To jest dwudziestolecie międzywojenne, między, po prostu między wojnami. Już się trochę zapowiadało na drugą wojnę, ale jeszcze nie do końca, ale już było po pierwszej wojnie całkiem sporo. Wiersz wywołał dosyć dużo kontrowersji, ponieważ oczywiście jego treść ewidentnie wskazuje na to, że Tuwim prosi ludzi o to, żeby rzucali broń tak, żeby nie walczyli. Natomiast Tuwim wypowiedział się na ten temat, odpowiadając, że absolutnie nie chodzi mu o to, że nie jest za tym, żeby bronić ojczyzny, jest za tym, żeby nie walczyć w sprawach majątkowych, to znaczy nie walczyć na przykład o ropę, albo nie, nie walczyć po prostu dla zysku, tylko walczyć dla ochrony właśnie ojczyzny, przed, ochrony przed atakiem, przed najeźdźcą, jak najbardziej. Ataku, żeby zyskać pieniądze albo wpływy, nie. No tak, to była, to była jego postawa. Co więcej, jeszcze a propos tej piosenki, powstała, piosenki właśnie tutaj spoiler zrozuciłem, powstała piosenka na podstawie tego utworu. E, można sobie posłuchać, podlinkuję pewnie jakieś wykonanie e, w opisie potem, no można, można, można posłuchać, jakieś to jest wykonanie, mi się osobiście na przykład nie podoba, ale, ale <laughs> domyślam się, że komuś będzie się podobało. Jeżeli chodzi o analizę, to można wiersz podzielić na dwie części. Pierwsza część to jest opisanie sytuacji, opisanie świata i tego, co się stanie w razie wojny. Druga część to już bezpośredni apel do, to już jest liryka inwokacyjna właśnie do tego człowieka, do tego przeciętnego człowieka, prostego, przepraszam, człowieka. Czyli właśnie pierwsza część, liryka pośrednia, to jest opis, to jest to, że podmiot liryczny się nie ujawnia w żaden sposób. Potem jest liryka inwokacyjna do właśnie prostego człowieka, są nawet apostrofy, które potem wymienię w tym, w środkach stylistycznych. I teraz a propos środków stylistycznych, <laughs> to jest, to mamy tutaj apostrofy, na przykład twoja jest krew. Mamy tutaj wulgaryzmy, takie co prawda trochę słabe powiedzmy, ale nie są to jakieś bardzo mocne wulgaryzmy, ale są jednak to brzydkie słowa, brzydkie wyrazy, na przykład tłuste szuje albo dzikie baby, prawda? Mamy wykrzyknienia, na przykład broń na ramię albo bujać, to my, panowie szlachta. Mamy metafory, mamy Epitety, oczywiście epitety są właściwie w każdym wierszu. Mamy wyliczenie, a nawet więcej niż jedno wyliczenie, oraz mamy język potoczny, tak zwane kolokwializmy, na przykład klajstrem albo nafta z ziemi zsikła, albo bujda. To są takie słowa, które nie są przekleństwami, ale nie są też, nie należą do języka oficjalnego. Bo normalnie byśmy powiedzieli oficjalnie, że wytrysnęła z, z ziemi nafta, tak powiedzmy, albo odnaleziono źródło nafty, złoże nafty, a tutaj nafta z ziemi sikła to oczywiście wszyscy jakby zrozumiemy, ale po prostu nie jest to język oficjalny. Co do interpretacji, to można by tu było powiedzieć oczywiście dużo, ale że ja mam to przedstawić szybko, to mówię tylko tyle, że podmiot liryczny, bo można się domyślać, że to Tuwim, ale niekoniecznie, to podmiot liryczny chce po prostu wykreować taki przekaz do prostego człowieka, do tych niewyedukowanych ludzi. Trzeba pamiętać, że analfabetyzm w dwudziestoleciu międzywojennym był bardzo duży, wysoki w Polsce. Po prostu przekaz, który miałby takiemu człowiekowi służyć za już takie źródło dobre rzeczywiście informacji, czyli że po pierwsze nie dać się propagandzie, bo propaganda wtedy bardzo dobrze, bardzo silnie oddziaływała na takich niewykształconych ludzi, bo oni nie byli w stanie sami pomyśleć i się jej oprzeć po prostu. No i oczywiście właśnie mówił, promował przekaz antywojenny, mówił o tym, że tą propagandą, tę propagandę mogą stosować zarówno politycy, jak i bogaci ludzie, jak i nawet księża, tak, i kapłani, którzy są naszymi, są naszymi autorytetami moralnymi, tak? Czyli przekaz antywojenny, przeciw, przeciw przeciwko wojnie i zerwanie z tym patriotycznym polskim hasłem Bóg, honor, ojczyzna, z tym polskim, taką, taką polską dumą narodową, że zawsze kiedy wróg pojawia się u bram, to my odeprzemy wroga. Tak, jeżeli chodzi o obronę narodu, nie, jeżeli chodzi o czyjeś interesy. Że zanim rzucimy się po broń, zanim strzelimy do kogoś, należy zorientować się, czy warto i czy jest to w słusznej sprawie. Starałem się jak najszybciej, ale znowu wyszło jak zwykle jakieś kilka minut, dobre kilka minut, no ale pewnie trochę wytnę dziur, pewnie trochę wytnę spacji i zrobi się tego znacznie mniej. Mam nadzieję, że jesteście trochę bardziej osłucha- osłuchani. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym wierszu.